Akademickie Radio Luz.
Zaczynam nagrywać i, i dzień dobry, już oficjalnie. Bardzo chciałam podziękować w ogóle panu za tę rozmowę, bo, bo jest teraz w tym momencie taki okres, że zaczyna się sesja na Politechnice Wrocławskiej, więc rozumiem, że, że to jest taki okres dość wymagający dla pana, bo nie dość, że sesja, to jeszcze cały czas to zdalne nauczanie.
Witam panią szanowną redaktor bardzo serdecznie, oczywiście wszystkich radiosłuchaczy i radiosłuchaczki. Rzeczywiście mamy okres sesyjny, który już właściwie się zaczął, aczkolwiek jeśli chodzi o mój przypadek, to ja prowadzę zajęcia, które kończą się przed sesją, więc w zasadzie powoli zaczynam oddychać pełną piersią. Jeszcze tylko wyjaśniam reklamacje z ocenami niektórych osób, które są zainteresowane poprawą tych ocen, ale najtrudniejsze już za mną. Cały ten semestr trudny, myślę, że powoli mogę zapisywać do archiwum powolutku. No, cieszę się bardzo, że kończę się tak miłym akcentem i dlatego, że jestem tutaj z Państwem, mogę z Państwem teraz rozmawiać.
Miły akcent, tak gwoli ścisłości, to tutaj chodzi właśnie o plebiscyt Kubek dla Wykładowcy, w którym pan zdobył wyróżnienie. I był to plebiscyt wyjątkowy, bo, bo o trochę innym charakterze niż wcześniejszy, bo tym razem organizatorzy uhonorowali tych wykładowców, którzy stanęli na wysokości zadania w trakcie pandemii koronawirusa. I, i na, na Wydziale Architektury wydaje mi się, że jest pan postacią doskonale znaną chyba każdemu studentowi, ale, ale czym tak dokładnie pan się zajmuje?
Czym tak dokładnie naukowo, tak?
Dokładnie tak.
Ja jestem pracownikiem Wydziału Architektury, więc tak jak Pani wspomniała, na tym wydziale studenci mnie znają dosyć dobrze, ponieważ w zasadzie większa część studentów jest, no, czy studentek oczywiście uczy się pod moją opieką. Prowadzę zajęcia z mechaniki budowli na pierwszym roku, a przez te zajęcia przychodzą wszyscy i właściwie większa, czy zdecydowana większa, nawet wszyscy studenci pierwszego roku mają ze mną styczność, więc każdego mogę poznać. I ten obszar zajęć jest także obszarem moich zainteresowań naukowych. Ja się, co jest może nietypowe dla architekta, ale zajmuję się, czy interesuję się kształtowaniem konstrukcyjnym budynków i to jest taki przedmiot, który architektów jest troszeczkę bardziej przedmiotem pomocniczym. Nieczęsto architekci interesują się, ponieważ jest to dosyć ścisły, mało humanistyczny też zakres badań, w związku z czym jest to troszeczkę takie odmienne. Ja się tym zacząłem zainteresować już na studiach i, tak powiem, poszedłem za ciosem, ponieważ dostałem zaproszenie od swojego ówczesnego promotera, promotora pracy dyplomowej, czy nie zostać na studiach doktoranckich, więc poszedłem za ciosem I przystąpiłem do tych studiów doktoranckich i stąd prowadzę zajęcia właśnie związane z, z inżynierią, z mechaniką budowli oraz ze statyką. A drugi obszar taki badawczy, który dzisiaj mnie zajmuje, szczerze mówiąc, to jest znowu obszar, który zwiąże się z moimi drugimi zajęciami, które prowadzę na studiach, bo drugi przedmiot to jest charakterystyka energetyczna budynków i to jest ten obszar badawczy związany z sprawdzaniem, jak dużo energii zużywają budynki, jak, co można zrobić, żeby tą energię zużywaną przez te budynki ograniczyć, albo co zrobić, żeby można było energię wbudowaną w te budynki ograniczyć. To jest coś, co mnie szczególnie interesuje od kilku lat i w zasadzie z tym wiążę swoje dalsze no, postępy naukowe, jeśli mogę mówić o sobie, że jakiekolwiek postępy robię, ale raczej w tym kierunku wiążę swoją przyszłość naukową. Więc tak to wygląda od strony naukowej.
Dziedziny, które zajmują Pana na uczelni, zajmują też Pana w, na co dzień w pańskiej pracy zawodowej, tak? W, pa, w pańskiej pracowni.
Tak, zdecydowanie tak. Szczególnie ten drugi obszar związany z certyfikacją energetyczną budynków to jest obszar, którym się na co dzień zajmuję. W związku z czym no, twierdzę, że legitymizuję się pewną wiedzą praktyczną, która pozwala mi tą wiedzę praktyczną przekazywać studentom i studentkom w taki sposób, jak to wygląda w rzeczywistości na takim rynku budowlanym. Więc to zawsze podkreślam na swoich zajęciach, które są wybierane na naszym wydziale, że ja ich uczę praktycznej umiejętności. Tutaj oczywiście doceniam wiedzę, którą wynoszą teoretyczną z innych kursów i ona jest oczywiście ważna, ale na moich zajęciach oni się uczą wiedzy i rzeczy praktycznych i właściwie nie ma informacji, które mi przekazuję, mówiąc, że w rzeczywistości wygląda to w ten i w ten sposób, że tutaj spotykacie się na rynku budowlanym z takim zapotrzebowaniem, z takimi oczekiwaniami, z takimi pytaniami i takie zadanie możecie wykonać. No i po tych zajęciach w zasadzie oni mogą tą rzeczy wykonywać. A ponieważ no, zajmuję się tym bardzo intensywnie, w związku z czym też uważam, że mam prawo no, ich tak przygotowywać do wykonywania dokładnie tej czynności.
To, to pańskie zajmowanie się intensywnie tymi wszystkimi dziedzinami brzmi, jakby pan w ogóle nie miał czasu w życiu prywatnym na, na odpoczynek. Co, czy, czy, czy robi pan jeszcze coś poza tym? Co, co robi pan w ogóle tak prywatnie w czasie wolnym?
Prywatnie, Szanowna Pani, poświęcam dużo czasu swojej rodzinie, to jest dla mnie priorytetem. Teraz moje dzieci no, rozwijają się, mój najstarszy syn dostał się na Politechnikę Wrocławską. Dostał się, mówię tak już z wyprzedzeniem, ponieważ kilka dni temu właściwie zdawał maturę, właściwie jeden egzamin jeszcze mu pozostał, ale już jest właściwie studentem Politechniki, ponieważ uzyskał indeks awansem na, nasze, na, nasz, na naszą uczelnię, czego mu oczywiście z tego miejsca serdecznie gratuluję.
I więc przede wszystkim poświęcam dużo czasu swojej rodzinie, ale jestem osobą, która no, ma, stara się interesować wieloma rzeczami, tak jak prosił, prosił mnie tutaj kolega, żebym przedstawił tą stronę prywatną swojej osoby, to tak jak wspominałem jemu i, i mogę powiedzieć, że tak jak każdy architekt, przede wszystkim staram się dużo rysować i notatnik i szkicownik właściwie jest zawsze w mojej torbie. Rzadko go wyjmuję, bo w tym biegu, w pośpiechu gdzieś tam w mieście nie ma czasu, szczerze mówiąc, dużo szkicować, ale jeśli tylko mogę, a szczególnie na jakichś wyjazdach, to jak najbardziej to robię. Oprócz tego, oprócz tego myślę, że studenci też znają mnie z tego, że jestem zapalonym rowerzystą. To te, do pracy, po mieście, właściwie wszędzie, nawet na wakacje potrafię jechać rowerem kilkaset kilometrów, ponieważ bardzo to lubię, a poza tym jest to związane z moim światopoglądem, w wyniku z którego wynika pewna jakaś potrzeba zmniejszenia swojego śladu węglowego, więc staram się jak mogę uniknąć samochodów czy takiego transportu, który jest wysokoemisyjny, jeśli chodzi o ślad węglowy, więc ta jazda rowerem, do której przekonuję na zajęciach z charakterystyki energetycznej budynku, która się z tymi zajęciami nawet wprost wiąże, bo my opowiadamy sobie o tym, jaki ślad węglowy pozostawiają budynki, jaki ślad węglowy pozostawiają, właściwie nie opowiadamy, tylko my to liczymy, e, użytkownicy w tychże budynkach, więc też jakoś tak przemycam te informacje związane z jazdą na rowerze, e, tłumaczę im, mówię, ile rocznie można oszczędzić kilogramów dwutlenku węgla. W moim przypadku to jest tak pomiędzy pięćset a tysiąc a toną dwutlenku węgla wyemitowanego rocznie, więc mam tutaj jakiś powód do, do dumy z tego powodu i też ich zachęcam do tego, żeby w miarę możliwości taką pasję rowerową, jeśli mają, tylko rozwijali. No a z tego roweru właściwie wynikła też jakaś miłość do sportów wytrzymałościowych, które nie odpuszczają i ciągle staram się poświęcać ileś czasu w tygodniu na to, żeby taki zdrowy tryb życia prowadzić. Dodatkowo myślę, że taką ciekawą informacją, może ktoś, kto uczestniczy w moich zajęciach, na których prowadziłem listę przebojów, to mógł się domyślać, ale no, muzykę darzę szczególną miłością, ale to dlatego, ponieważ też muzykuję sobie, kiedyś intensywnie grając w różnych zespołach, dzisiaj właściwie bardziej na własne potrzeby, ale ta muzyka jest w moim życiu ciągle obecna i myślę, że to dało się odczuć.
Słyszałam o tej liście przebojów, bardzo wiele um, zgłoszeń, które napłynęły właśnie też nawiązywały um, do tej kwestii, ale o tym myślę, że, że porozmawiamy jeszcze potem, bo to wszystko, o czym pan mówi, było przecież przed pandemią tak naprawdę, no a potem pandemia się przydarzyła i, i tu moje pytanie, jaka była pańska reakcja na tę pandemię?
Znaczy pandemia docierała do mnie powoli, ponieważ no już od stycznia w zasadzie wiedzieliśmy, że coś się złego dzieje w Chinach i ona tak powolutku, powolutku docierała do Europy, a w końcu dotarła aż do Polski, więc no był czas, żeby się oswoić z tą myślą, że może być pewne niebezpieczeństwo. Przede wszystkim to jest obawa o zdrowie, może nie swoje, bo uważam się za osobę, która jest w miarę zdrowa, ale o mojej rodziny, żeby tutaj, no, bałem się, żeby nikt nie zachorował w sposób, który będzie wymagał hospitalizacji. No, to jest przede wszystkim podstawowa obawa, więc to, to jest najważniejsze. Stąd ze swojej strony bardzo przestrzegaliśmy w rodzinie zasad kwarantanny i w miarę możliwości nie kontaktowaliśmy się ze znajomymi, dzieci nie kontaktowały się z kolegami, z koleżankami, więc to było wszystko wzięte bardzo poważnie. Także też się cieszę, że Politechnika wprowadziła te zasady kwarantanny na naszych wszystkich kierunkach, wydziałach. No i to nauczenie przeszło fazę zdalną, której byliśmy wszyscy świadkami. No i ta faza zdalna rzeczywiście była wyzwaniem i ona, przyznaję, była wyzwaniem skokowym. To znaczy tutaj ciężko było się na to przygotować. Właściwie pamiętam to z dnia na dzień, jak to przyszła informacja, że od dnia chyba jutrzejszego, to nawet było z dnia na dzień, że zajęcia są zawieszone. Akurat to był dzień, w którym ja miałem mieć zajęcia, więc no, było to zaskoczenie rzeczywiście i to zaskoczenie zaskutkowało tym, że te zajęcia się nie odbyły, no bo już nie wiedziałem właściwie, co mam zrobić w takiej sytuacji, więc one się nie odbyły. Jedynie przekazałem wszystkim informacje, o czym miały być i na wszelki wypadek dostarczyłem materiały, którymi miałem się posługiwać w tych zajęciach. Ale kolejne zajęcia już wiedziałem, że się odbędą, nie wiedziałem jeszcze jak. No dosyć szybko sobie poradziliśmy z tym tematem od strony technicznej.
Studiuję na Politechnice Wrocławskiej i, i też pamiętam właśnie, że siedziałam na zajęciach i, i dostałam wiadomość, że, że jutro już na zajęcia nie trzeba przychodzić. No a potem się okazało, że, że już nie pójdziemy na Politechnikę do samego końca. I Politechnika faktycznie szybko zareagowała, ale jednocześnie nie narzuciła jednego słusznego sposobu na prowadzenie zajęć. Wydaje mi się, że w tym temacie była dosyć duża dowolność i, i były rozbieżności zarówno w tym, jak zajęcia były prowadzone przez wykładowców, jeśli chodzi o częstotliwość, jak i, i różnice w używanych platformach. No i z tego, co mi wiadomo, to pan był jedną z osób, która te reakcje zareagowała dużo szybciej niż inni i, i zrobiła te zajęcia bardzo sprawnie i bardzo skutecznie. I jak w ogóle to wyglądało z tej, z tej drugiej strony, nie od strony studenta, ale od strony wykładowcy?
Znaczy po tym pierwszym szoku, tak jak wspomina Pani, że to z dnia na dzień została ta decyzja podjęta, to rzeczywiście jeden tydzień, można powiedzieć, że był zmarnowany tych zajęć z mojej strony. Ale było dla mnie oczywiste, że te zajęcia muszą się odbywać już od przyszłego tygodnia. Oczywiście nie było wiadomo jak. W związku z czym właściwie zapytałem swojego najstarszego syna, co mi radzi, żeby polecił mi jakąś dobrą platformę, na której da się rozmawiać. Tam widziałem oczywiście wcześniej, że taką platformę używa, tylko nie wiedziałem, co to jest, więc polecił mi pewną platformę gamingową, nie będę mówił, że jaką, i na tej platformie zaproponowałem studentom, że mogą się te spotkania odbywać w następnym tygodniu, a potem to już poszło za ciosem. No było dla mnie oczywiste, że trzeba to wykorzystać na plus. I rzeczywiście stosowanie tych narzędzi multimedialnych ma więc, ma dużo plusów. Ja nawet sam byłem zaskoczony, jak dużo tych plusów jest. I mam wrażenie, że jakość nauczania jest lepsza. To znaczy nie mówię tego, żeby swoją osobę tutaj jakoś pochwalić, tylko że narzędzia, które dają nam te cyfrowe możliwości, dają lepszy potencjał do nauczania. To są takie podstawowe rzeczy, których na co dzień na tych zajęciach nie widać. To to, że sala jest na przykład na trzydzieści osób i tylko tyle osób się mieści. To to, że ktoś siedzi w ostatnim rzędzie i na przykład nie widzi, co pisze osoba na tablicy. To to, że ktoś nie słyszy, co ja mówię na przykład. Ja mam dosyć słaby głos i nie lubię go nadwyrężać, a tutaj mówiąc coś do mikrofonu, naprawdę mogłem odpowiednio intonować, podkreślać. Nie musiałem krzyczeć, tak jak czasami mi się to zdarza w tym pozytywnym sensie, żeby mnie ktoś usłyszał, bo mój głos naprawdę nie jest donośny. I to każdy słyszał. Właściwie te zajęcia przyrównuję do takich prywatnych konsultacji, które każdy miał ze mną w tym samym momencie. Jeśli tylko chciało coś spytać, to mógł spytać. I nawet było łatwiej, bo na początku wszyscy byli w cudzysłowie ukryci za numerami indeksów, więc ja oczywiście nie znam numerów indeksów i nie wiem, kto tam siedzi za tym numerem, więc nie notuję nic. Więc było, myślę, że to było takie bardziej zachęcające do tego, żeby pytać, bardziej niż to jest na wykładzie. No powiedzmy szczerze, że pewien opór zawsze jest na wykładach, na ćwiczeniach, żeby podnieść rękę i o coś zapytać. Więc rzeczywiście odczuwałem, że szczególnie na zajęciach z charakterystyki energetycznej, ponieważ to jest trzeci rok i on jest taki trochę bardziej wygadany, więc tutaj często padały kompromitujące pytania, na które nie, nie potrafiłem odpowiedzieć, albo głosy w dyskusji, których zawsze się cieszę. No z pierwszym rokiem to jest tak, że raczej mało dyskutują, starają się nadążyć za materiałem, co nie jest łatwe, bo zajęcia są rzeczywiście trudne. No, ale te zalety, o których powiedziałem, moim zdaniem no, powinny, powinny poddać w dyskusję taką możliwość, żeby większa część takich zajęć odbywała się w formie zdalnej. Być może zajęcia studentów z innych miast, z innych uczelni mogłyby się w ten sposób odbywać. Czy sami moglibyśmy uczestniczyć w sposób sformułowany oczywiście na zajęciach na uczelniach w innych miastach w Europie. Nie musimy specjalnie jeździć do tych miast, żeby odbyć jedne zajęcia. Prawda? Oczywiście kontakt z prowadzącym jest istotny, ale sytuacja, jaką mamy obecnie, nie jest najważniejszy. Więc zrobiłem taką ankietę, nie wiem, czy studenci o tym, się, o tym pisali, ponieważ ankietyzacja na naszym wydziale już nie funkcjonuje, z tego co wiem, więc sam robię ankiety, w których wypytuję, co było generalnie słabe w zajęciach, ale też co, czy coś było korzystnego, więc większość osób podkreślała, że ta forma prowadzenia zajęć, kiedy oni są przed monitorem, kiedy słyszą wszystko wyraźnie, widzą wszystko wyraźnie, co w przypadku przedmiotu ścisłego jest ważne, bo tutaj wystarczy jedną cyfrę uronić, prawda, jeden znak plus czy minus i dlaczego ten plus, a nie dlaczego minus. I w ogóle wszystko, powiem, cała wiedza jest taka zawieszona w próżni, nie wiadomo dlaczego tak jest, więc to bardzo docenili, ja też to doceniłem i wydaje mi się, że na przykład wykorzystałem to właśnie w polepszaniu, przekazywaniu tej wiedzy.
Że w sumie niektóre rozwiązania, które zostały zastosowane przez wykładowców, były na tyle skuteczne, że przecież mogą już być może, kto wie, zostaną już na zawsze. Na przykład też egzaminy, które wcześniej były papierowe i trzeba było je bardzo długo sprawdzać, a w tym momencie są platformy, które przecież umożliwiają sprawdzanie tych egzaminów w chwilę.
Ja, ja myślę, że jeśli o mnie chodzi, przepraszam, że wejdę w słowo, to na pewno system konsultacji zostanie w ten sposób, ponieważ tu mi nikt akurat nic nie narzuca, a on się bardzo sprawdził w ten sposób, że powstała lista, którą w internecie można było się wpisywać na odpowiednią godzinę i przeznaczać sobie tyle czasu, ile się chce na tą konsultację.
A proszę bardzo. <laughs>
Oczywiście nikt nie mógł zająć dwóch godzin, to zrozumiałe, ale można było sobie wybrać pewne tam pakiety czasowe i potem takie konsultacje to była wręcz bajka, bo to wszystko trwało bardzo szybko, bardzo sprawnie, łączenie się z każdą osobą było błyskawiczne. Każdy już właściwie czekał z przygotowanym komputerem, gdzie udostępnialiśmy sobie wzajemnie ekran. No muszę powiedzieć, że ten sposób prowadzenia konsultacji był bardzo efektywny, dawał mi wiedzę, ile osób czeka, mogłem to sobie zaplanować, dawał studentom wiedzę, ponieważ ja odnotowywałem, odnotowywałem to, że z kimś właśnie rozmawiam albo już kolejna osoba jest po konsultacji, więc na bieżąco można było obserwować, ile jeszcze osób czeka przede mną, prawda, jeśli czekam na konsultację, więc to wszystko ułatwiało taką komunikację i zarządzanie swoim czasem, co, co jest istotne.
Wszystko, no, no i to wszystko prowadziło tak naprawdę do tego, że, że te, te zajęcia były na tyle skuteczne, że dostał pan wspomniane wyróżnienie. Jak, jaka była reakcja w ogóle na, na tak, tak, takie wyróżnienie pańska?
No wiadomo, zrobił ktoś sobie żart, <laughs> no ale jak już zacząłem czytać list od szanownej pani redaktor, to wiedziałem, że nie, to nie jest żart, bo też instytucja Kubka nie jest mi obca. E, oczywiście nie wiem, jak wygląda regulamin, bo nigdy sam nie głosowałem, e, więc to nie wiem, czy trzeba kogoś zgłosić, czy po prostu bez zgłaszania się. W każdym razie e, pierwszy raz dotarła w ogóle do mnie informacja już po głosowaniu, czyli już było po wszystkim. Tutaj nie miałem możliwości niczego śledzenia. W każdym razie było to ogromne zaskoczenie, tym bardziej, że jak tutaj zestawię siebie i swoją skromną osobę, osobę z laureatami z zeszłych lat, przecież tutaj wystarczy wspomnieć profesora Namiotka, czy panu, panią profesor Patrzałek, czy profesora pana Jacka Cichonia, prawda, czy w zeszłym roku pan doktor Jacek Mazurkiewicz, no to są jacyś giganci, nie tylko naukowi, ale też oczywiście w tej relacji ze studentami. Ja tutaj jestem zupełnie skromną osobą i nawet w porównaniu, i tu chciałem szczególnie podkreślić, wymieniam na końcu tą osobę, ale ona jest dla mnie najważniejsza, architekta Jano, Janusza Bułata, który w dwa tysiące piętnastym roku uzyskał wyróżnienie, prawda, i otrzymał ten kubek. I to jest osoba, która jest na naszym wydziale absolutnie kojarzona właśnie z takim wykładowcą, który jest bardzo ciepły, bardzo przyjazny, otwartą dłonią czy z otwartym sercem wychodzi do wszystkich studentów. I to jest właściwie taki mój mistrz sprzed lat, który mnie wprowadzał w życie zawodowe. Ja na drugim roku dostałem od niego propozycję, żebyśmy coś wspólnie zaprojektowali. Notabene była to jedna z sal konferencyjnych tutaj na Politechnice Wrocławskiej. I myślę, że pani też, szanowna pani redaktor, pamięta pana Janusza Bułata i jest w stanie potwierdzić, że to jest osoba, która jest zawsze dla wszystkich studentów niesamowicie życzliwa i zawsze ma jakąś wspaniałą radę. Więc ja takich, ja tak, na pewno to jest grube nadużycie, że znalazłem się w tym gronie i oczywiście winny jest temu koronawirus i cała ta pandemia, ale to jest olbrzymia nobilitacja. Olbrzymia nobilitacja i no, docenienie ze strony studentów, studentek, jak te zajęcia są prowadzone. Ja oczywiście po tych ankietach miałem pewne wyobrażenie, że podoba się, że doceniają ten sposób prowadzenia zajęć, ale no, że zyskam wyróżnienie, to absolutnie się nie spodziewałem, to nawet nie myślałem o tym zupełnie.
Bardzo duże wyróżnienie i, i może bardzo motywujące. Ja ze swojego doświadczenia przyznam się, że, że chodziłam na pańskie zajęcia, chociaż pewnie na pewno mnie pani nie pamięta, bo, bo przecież przez Wydział Architektury przewija się dwieście osób co roku, ale zaliczyłam bardzo wiele kolokwiów poprawkowych, <laughs> wszystkie, które chyba mogłam, i jednocześnie pańskie zajęcia, nie tylko właśnie te sprzed epidemii, ale też te sprzed epidemii wspominam bardzo dobrze, więc wydaje mi się, że jak najbardziej zasłużenie i, i też w tych zgłoszeniach, które wcześniej już przeglądałam, no właśnie w oczy mi się rzucił ten, ten pewien szczegół, o którym już wcześniej rozmawialiśmy, czyli, czyli te playlisty.
Playlisty były no, wypadkiem przy pracy troszeczkę, bo na pierwszych zajęciach, które się odbywały już na platformie internetowej, żartowałem sobie, że jesteśmy jak w radiu, że tu jest tak miło, że każdy z Państwa siedzi sobie z kawą, prawda, gdzieś tam głaszcze kota albo coś. Ja co prawda musiałem się prze-, przetransportować do biura, w którym mogę prowadzić sobie w spokoju takie zajęcia, więc takie konotacje radiowe od razu mi przyszły na myśl i zasugerowałem, że to może jakąś listę przebojów nawet zrobimy i oczywiście o tym od razu zapomniałem. Ale po zajęciach ktoś zaczął pisać i przypominać mi, co powiedziałem. Niestety rzeczywiście nie dało się z tego wykręcić i żeby taką listę zrobić. Więc o co chodziło? O to chodziło, że no właściwie poprosiłem potem w ciągu tygodnia, żeby studenci przygotowali po prostu utwory, zaproponowali utwory. Przyszło ich około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu utworów, które chcieliby słuchać na początku zajęć w formie po prostu takiego dżingla, który, który się rozpoczyna. Ja zresztą na pierwszych zajęciach puszczałem własny dżingiel jakiś z popularnego teleturnieju, który mamy w Polsce.
A.
Więc to miało budować napięcie, tam były różne właśnie sample, jedno na oczekiwanie, inne właśnie budujące napięcie, inne, że brawo, świetna odpowiedź, więc to myślę, że się jakoś sprawdzało, ale ostatecznie, no, ponieważ wyszedł temat listy, no to pojawiły się utwory, więc to miał być ten dżingiel wstępny. No i było głosowanie potem w kolejnym tygodniu, pojawiła się kolejność, no i utwory pojawiały się co tydzień na antenie, w cudzysłowie, na samym początku zajęć, one nie były długie, więc nie zabierały nam dużo czasu. No, myślę, że dodatkowym atutem, atutem tej listy było to, że chciałem też coś powiedzieć o tych utworach, więc za każdym razem krótki research robiłem na temat albo wykonawcy, albo samego okoliczności powstania danego utworu, więc to było czasami łatwe, jak weźmiemy taką etiudę rewolucyjną Chopina, prawda, no to jest cała masa nadbudowy tego, co tam się działo w tym czasie, jak on to pisał, prawda, ale jak weźmiemy na przykład utwór z, jakiś densowy, prawda, to już jest troszeczkę trudniej zbudować jakąś otoczkę, no ale za każdym razem ponieważ brałem utwory tak jak leciało, tu nie było żadnego kombinowania, że mi się coś nie podoba albo mi się podoba bardziej, więc puszczam, więc leciały tak jak zostały rzeczywiście tą liczbą głosów. Więc opowiadałem coś, starałem się jakieś fakty znaleźć na temat tego wykonawcy. No wygrał, wygrał utwór bardzo znamienny dla, dla tych czasów. W ogóle no zrobiłem, ja nie spodziewałem się, że tą listę będę jakoś tam specjalnie odtwarzał, więc puściłem za pierwszych zajęciach pierwszy utwór. Powinienem zrobić odwrotnie oczywiście, czyli od tam dalszych miejsc i skończyć na pierwszym, ale to było inaczej. Pierwszy pojawił się zwycięstwa, no i to był Stayin' Alive Bee Geesów. No to taki właśnie znamienny w tych trudnych czasach.
No to faktycznie na temat.
Widać było, co komu leży na sercu i co myśli. A potem dwa tygodnie dalej się pojawił The Show, Show Must Go On Queenów, no i tak brnęliśmy dalej w ten semestr.
Radio jest otwarte na, na wszelkich radiowców, mechaników budowli. <laughs> Wydaje mi się, że tym pozytywnym akcentem chyba, chyba zakończymy już, już naszą rozmowę. Bardzo jeszcze raz panu gratuluję tego kubka i życzę samych takich sukcesów na, na Wydziale Architektury i nie tylko.
Dziękuję Pani bardzo, dziękuję wszystkim studentom, studentkom, którzy głosowali na mnie i nie tylko na mnie. Ważne jest, że taki konkurs się odbywa, bo on tym osobom, które się angażują w dydaktykę, a ja jestem taką osobą, która bardziej w dydaktykę, troszeczkę mniej w naukę, może nie powinienem tego mówić, ale, ale tak jest, że bardzo mi ta dydaktyka leży na sercu, no to pokazuje światełko w tunelu, że ten wysiłek jest rzeczywiście doceniany. Nawet na przykładzie tej listy przebojów, ja nie miałem świadomości w ogóle, że ktoś tego jakoś tam słucha, a potem się okazało w ankiecie, że ktoś wstaje wcześniej tylko po to, żeby posłuchać, że jest ciekawy, co będzie i tak dalej. To było naprawdę zaskakujące, no i miłe, no i troszeczkę no właśnie pokazuje, czy wspiera, czy motywuje do tego, żeby takie, takie rzeczy robić dodatkowo. Także dziękuję jeszcze raz.
Też to widziałam, jak komuś się nie chciało wstawać dla mechaniki budowli, to wstawał dla, dla utworów, które leciały.
No chociaż tyle, a potem to już wszystko w moich rękach, żeby tą mechaniką zainteresować.
Myślę, wydaje mi się, że, że kubek potwierdza, że się udało.
Akademickie Radio Luz.